Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Clash Royale i zanim zaczniemy sobie tutaj grać na żywo, mam dla was, słuchajcie, dwie skrzynki. Pierwsza Legendary King's Chest. Otworzyłem sobie oczywiście za, za questy, no i nie wypadły te legendy, na które liczyłem, bo jak wiecie, zbieram loga i mam już, słuchajcie, dwanaście na dwadzieścia na maksymalny poziom, więc jeszcze osiem kart mi brakuje. No i drugi, druga skrzynka to jest za sezon Clan Warsów. No i tam niestety legendy nie było już w ogóle. E, Także dzisiaj sobie kolejne skrzynki otworzymy. No i pogramy i słuchajcie, wchodzi kolejny update, będzie nowa arena, w sensie nowy sezon oczywiście i nowa karta Elixir Golem, więc sobie pogadamy, pooglądamy i tak dalej. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę do góry i przechodzimy już do gry. E, Jesteśmy już w grze i teraz tak, nie jestem w żadnym klanie. Generalnie zawaliłem jednego Clan War'a i, i przez to po prostu, no, jakby dostałem ochrzan w klanie. Stwierdziłem, że wyjdę, bo nie mam czasu ostatnio grać w Clash Royale, Clash Royale tak często, żeby każdego Clan War'a rozgrywać, dlatego po prostu dla dobra tamtego klanu opuściłem klan i na razie nie jestem w żadnym. E, więc jak widzicie, tutaj z tego Golden Week Draft Challenge mamy Legendary e, Chesta. E, no i tutaj z tych nagród mamy kolejną skrzynkę, e, jak widzicie. Także to sobie oczywiście otworzymy. Tutaj nic ciekawego nie ma, cały czas gram tym samym deckiem, więc może na początku ta, ta słabsza skrzynka, a raczej dwie skrzynki, bo oczywiście będzie jeszcze Crown Chest. No, nie zbieram żadnych specjalnych epików, dlatego to, co wypadło, może, może jak najbardziej być. No i kolejna skrzynka tutaj, też legendy nie ma i też nic nie zbieram, dlatego to sobie skipuję. I cieszę się, bo mamy tutaj trochę oczywiście golda i tak dalej. Jak widzicie, golda mam dużo, też dużo tych star pointsów zbieram na jakieś fajne upgrade'y tutaj moich kart. No i teraz Legendary Chest. Módlmy się, żeby tutaj był po prostu The Log, a raczej ja się będę <laughs> modlił, bo no to mi jest e, potrzebny. No i co to będzie? Fisherman, no dobra. jeden na dziesięć, nie gram nim w ogóle, dlatego no tak, tak sobie, w sumie nieprzydatny zbytnio. No i dobra, jeżeli polecacie jakiś klan, napiszcie w komentarzu, to może wbiję. No i, i coś tam wam oczywiście też pomogę. Tutaj jest ta nowa karta, ale już wiemy, że będzie to Elixir Golem. Można sobie obejrzeć cały filmik na, na YouTubie. Jest też nowy przycisk Party, to też sobie za chwilę przetestujemy. W ogóle był taki błąd, że, że tutaj, bo to jest bez tracenia pucharków, a zagrałem raz drafta i pucharki niestety straciłem, bo przegrałem. Ponoć Supercell to potem zwracał, w sumie nie zwróciłem uwagi, czy rzeczywiście dostałem je z powrotem. No i dobra, lecimy sobie na arenie, pogramy.
Bo trzeba trochę pucharków wbijać. Jest w ogóle też nowa animacja, kiedy wygrywamy, to te pucharki wyskakują nam tak jak gold i po prostu się tak zbierają do tej całej puli. No to nie jest nic ważnego, ale rzeczywiście to też fajniej wygląda, troszeczkę się menu tam pozmieniało wizualnie. On coś za tym Giantem puści, prawda? Dlatego ja tam Hoga na razie odpuszczę. No nie, nie puścił nic, no to możemy Hoga sobie zrzucić. A, sprytnie, ja tutaj dam minionki. On też dużo eliksiru wydał, dlatego zobaczcie, my zadaje, zadamy więcej damage'a. Chyba żeby nagle zamroził Froga, <laughs> zamroził Hoga i rzucił Freeza i cokolwiek. I rakietę. No ale osiemset damage'a zrobione. Frog sobie poradził. No i teraz co zrobić z tym? Chyba wiecie co, rzucę Fireballa. No, bo ten Inferno zostanie. <laughs> Mówiłem, że ma, kurde. Zajebista ta jest emotka i przepraszam, bardzo fajna ta emotka za połączenie Supercell I D. No, spell trochę nietrafiony. No trudno. Także wyślemy jeszcze buziaczka, też bardzo fajna emotka Night Witch, zebrana oczywiście w tym challenge'u. No i dobra, poczekajmy, poczekajmy, bo on tutaj może dać tego Gianta rzeczywiście. Jednak nie dał, dlatego to wszystko sobie zlogujemy. I niech wieżyczka już strzela w tą wiedźmę. Oj, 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 jeszcze zap, bo to dużo damage'a idzie od tych szkieletów, nie można tak sobie odpuszczać. Myślę, że Hog będzie tutaj dobrym rozwiązaniem, bo no i proszę, mamy, mamy minionki, które, które z, na pewno fireballem zrobię i tutaj zrzucimy naszego, znaczy nasze minionki. No i tak polecą strzałki, no właśnie, to już balon. I to dość daleko od wieży, nie zada damage'a, więc fajnie. Już oczywiście balon padł. No i na tego Inferno przygotuję sobie Ice Golema. Trzeba to rozegrać teraz, teraz, yy, teraz mądrze to rozegrać, bo on tutaj może rzucić tego Freeza rzeczywiście. Ciekawe, czy to zrobi. Okej, ten log taki troszeczkę wyrzucony na marne, no ale po prostu, żeby się też eliksir nie marnował, no niestety ten Hog musi tutaj pójść. Pójdzie też oczywiście Fireball. No i rzeczywiście rzucił on, no, rzucił tego, tego Freeza. Mm. Dobra, balon, o, balon skręca, no tak, no dobra, no to chyba jesteśmy, jesteśmy uratowani. Wiedźma padła, wieża rozwalona, no i słuchajcie, no tak się gra właśnie na arenie, co prawda to jest dwunasty poziom, więc może trochę niewyrównana ta walka, no ale to nie zwalnia nas z obowiązku zwycięstwa w takim meczu. Proszę Inferno, żebyś zaczęła uderzać w Gianta, no ale to jest już mecz wygrany, także w sumie możemy... Moja ulubiona emotka. Gdzie ona jest?
O, ona jest super, naprawdę. No i ten miner też. Generalnie fajnie, że dają te emotki tak naprawdę za darmo w tych challenge'ach, że można sobie wygrać. E, no i wbijamy do kolejnej ligi. pięć sześćset i mamy Mastera trzy. Także fajnie, fajnie. I słuchajcie, zakolejkuję sobie jednak tego chesta. Mm, no to nic niestety nie ma, nawet nie ma nic, co się zbliża. Tutaj mamy Triple Elixir Battle. E, i wiecie co? Pogramy sobie, bo ile jest do następnej nagrody? No prawie sto pucharków. Pogramy sobie drafta, żeby po prostu było ciekawiej. No i butla, czyli ten, ten cel jakby wbity został, także o egze. To jest teraz dobra karta, aczkolwiek mm, słabe jest to, że, że on bardzo rzadko uderza, w sensie zadaje dużo damage'a po tym ostatnim patchu, e, który już był no, kilka tygodni temu, ze dwa chyba, nie? E, no ale rzadko po prostu rzuca tą siekierą. Mm. Rzadko rzuca siekierą i to jest też taki mały minus, no ale jak już rzuci, to zobaczcie, no ponad pięćset, nie? To jest chyba, to, czy to jest jedyna emotka Night Witcha? Możecie mi, Night Witchki raczej, możecie mi napisać, bo, bo wydaje mi się, że tak, że na razie Supercell nie dał nam żadnej innej. A teraz pójdzie Earthquake, a tutaj myślę, że myślę, że Hunter na hita powinien wziąć tego, tą muszkieterkę, no właśnie. Mm, także jeżeli chodzi o zadany damage, to prowadzimy. No dobra, Ice Golem nam dużo nie zrobi. Wow, mamy rakietę, Royal Gianta. No trochę drogi ten deck. Oj, mogłem dać egzę, co? Jedna świnka przeżyła. Mogłem dać egzę, on by też tutaj postawiony, by to wszystko tutaj ładnie zniszczył. No ale dobra, już odpuścimy sobie. Tutaj pójdą archerki i minionki. No i git, dobra, obronione. Także można zbierać eliksir dalej. No i za chwilę zaatakować znowu tą lewą stronę, no bo, bo zaraz tutaj dojdzie do jakiegoś y, remisu, a my tego oczywiście nie chcemy. Nie wiem, czemu napisał good game. Czy, czy to... Nie, nie poddał się, no właśnie. No i ten Ice Golem też zmarnowany, nie? W sensie... No szkoda. Y, No nie bierze na hita niestety tych, y, tych Royal Hogsów. No ale dobra. Wiecie co? Nie wiem, czy nie dorzucić tego Royal Gianta tutaj z prawej. I chyba tak zrobię. W sensie to zmarnowałby się ten egze, bo on by dużo na tej wieży tam nie zrobił, a, a fajnie może zadziałać taki mały push. I jeszcze raz uderzaj w tego, no. No i zobaczcie, no i w sumie wyszło na plus, no bo zadałem więcej niż na poprzedniej wieży, znaczy na tej drugiej, nie? Więc, więc jest, jest spoko. No niestety Miner zajął się e, goblinami. Nie tak to powinno wyglądać na pewno.
Zwolnione tempo przez Earthquake'a zadziałało, w sensie spowolnione świnki i... A on chyba za daleko od wieży stoi, czy nie? Dobra, i tak jest już za późno, żeby to cokolwiek jeszcze z tym, z tym tutaj robić. Dobra, ci pójdą na hita, super. Teraz szybki Royal Giant. Znaczy szybki, no. Jako tako szybki. Earthquake poszedł. Dobra, teraz pójdzie Miner, bo on te swoje gobliny wyrzucił. Jeszcze raz jakby strzelił Royal Giant, byłbym e, bardzo zadowolony. I teraz pójdzie rakieta. No i to powinno być już zwycięstwo. Tak jest. No, także, także good game i good luck na, na przyszłość, bo dobrze grał. Mm, oczywiście pucharków zero, jest skrzynka. No bardzo fajnie, bardzo fajnie, że to dodali. E, w sensie można sobie grać, bo dwa na dwa było, nie? To był ten przycisk dwa na dwa, a tak można sobie grać jeszcze inne tryby, po prostu for fun. Także słuchajcie, Clash Royale idzie do przodu.